Witajcie w nowym roku i nowym sezonie programu Unia Kulinarna. Greta Bartosewicz.
Łukasz Pałkowski. Ubiegły rok był naprawdę intensywny. Przygotowaliśmy ponad 30 dań tradycyjnych, ale też nowatorskich.
Inspiracji szukaliśmy w wielu miejscach. W gospodarstwie uprawy szparagów, na truskawkowym polu i nad rybnymi stawami. Zresztą zobaczcie sami. Witamy w kolejnym programie Unia Kulinarna. Łukaszu, zobacz, jak jest tutaj ciekawie! Jesteś na plantacji szparagów, a ze szparagami już tak jest. I zapomniałam,
A jaki tam ciekawy fakt o drożdżach?
że to grzyby. Smakują jak ananas.
Jak poziomka.
Witajcie w kolejnym odcinku. W nowym roku również nie zabraknie ciekawych spotkań i sprawdzonych przepisów z kuchni litewskiej i polskiej.
Greto, jesteśmy w Kownie. Chyba to nie przypadkowo, prawda?
Oczywiście, że nie. Wszyscy wiedzą, że na Litwie najwięcej Polaków mieszka w Wilnie i na Wileńszczyźnie. Kowno jest uważano za najbardziej litewskie z litewskich miast, ale tu też mieszkają Polacy i dbają o zachowanie swojej tożsamości narodowej.
Ciekawe, jakie to uczucie być Polakiem z Kowna? Zapytamy o to Andrzeja Rynkiewicza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Andrzeju, czy pan jest rodowitym mieszkańcem Kowna i ilu Polaków mieszka w Kownie?
Tak, jestem rodowity, urodziłem się w Kownie. Kownie Polaków, które uczęszczają Stowarzyszenie Polskie, to około 50, a tak może nawet i 100 do 200 ludzi, które umieją po polsku, nawet może więcej.
A jakie to uczucie być Polakiem z Kowna?
Tak, dla mnie naprawdę niekiedy problem, że jestem Polakiem, nie było. Moje wszystkie znajome wiedzą, jasno, nie otwieram, że jestem Polak, tam dalej, ale z którymi obcuję, naprawdę wszystkie wiedzą, tam może pożartują troszkę, że Polak, jeszcze tam coś, ale tak niekiedy problem nie bywa.
A czy pana rodzice, dziadkowie są Polakami?
Tak, to oni, mama i ojciec rodzona Kownie, o już dziadki, babci albo przyjechali, tam jedni z Syberii nazad wrócili już do Kowna, albo przyjechali z niedaleko Kowna żyć do Kowna. Jeszcze mamy ludzi, którzy w Polsce żyją z naszej rodziny.
Czy Polacy w Kownie mają jakieś miejsce spotkań?
Tak, my mamy swój miejscny lokal, gdzie spotykamy się zawsze po niedzielnej mszy. Mogę pokazać, gdzie jest tutaj niedaleko.
To co,
To
No to chyba
idziemy?
samo.
na pewno musimy zobaczyć.
A czy miejscowi Polacy mają tu jakieś swoje tradycje?
Co niedzielę mamy polskie msza i po mszy co niedzielę spotykamy się na poczęstunek, na herbatkę, na kawkę. To samo my obchodzimy wszystkie święty. Po poczęstunku my dużo kiedy robimy repetycję kotwicy naszego teraz ansambla. To zbieramy się, pośpiewamy. Później my też mamy bibliotekę, to możemy czytać polskie książki. Tu chce może środa przyjść, też biblioteka jest otwarta na parę godzin. Mogą też wezmąć i też herbatki porozmawiać po polsku. Na ścianach widać nasze, gdzie my byli, gdzie my śpiewali, gdzie my pokazali się, można tak mówić. Próbujemy obcować i takie tradycje potrzymać polskie.
Każde miasto ma jakieś legendarne miejsce, które warto odwiedzić, żeby skosztować lokalnych specjałów. Czy Kowno takie ma?
Tak, pączki. Największe, <laughs> ja myślę, wszystkie wiedzą, pączki jem i nawet do ofisu też nie zjem, i dlatego, że to taka jak i bardzo smaczne takie jedzenie. Może nie bardzo, jak to powiedzieć, na zdrowie, ale bardzo smaczne.
No to chyba musimy udać się na takie pączki.
To chodźmy.
To są słynne kowieńskie pączki. Zapraszam na degustację.
Smacznego!
Co, próbujemy?
Te kowieńskie pączki są rzeczywiście pyszne, ale dietetyczne nie są. A witając nowy rok, mamy mnóstwo postanowień, głównie ze zdrowym trybem życia.
To dla odmiany zróbmy coś zdrowego. Proponuję sałatkę z jarmużem i batatem.
A na degustację zaprośmy studentkę medycyny Aurelię Mironytė. Witaj, Aurelio, jak tam noworoczne postanowienia?
Witajcie! Twardo dotrzymuję tego, co postanowiłam.
A co sądzisz o tym, żeby wpaść do nas do kuchni na sałatkę z jarmużem i batatem?
O, to coś dla mnie. Z przyjemnością wpadnę.
Super, czekamy na Ciebie, pa!
Pa, pa!
Pa, do zobaczenia!
Jarmuż był warzywem znanym już w starożytnej Grecji i Rzymie, a do Polski na Litwę dotarł pod koniec XIV wieku, ponieważ te zielone, fryzowane liście były odporne na mróz, idealnie nadawały się do uprawy w naszym klimacie, a co więcej, najsmaczniejsze były właśnie po przymrozkach. Dawniej na chłopów wracających zimą z pól obowiązkowo czekało pożywne danie z jarmużem. Ludzie wierzyli, że jarmuż zapewnia witalność do późnych lat i wpływa na plodność. Ciekawa historia dotycząca tej rośliny pochodzi z Japonii. Podczas II wojny światowej, kiedy ludność zmagała się z problemem głodu, lekarz wojskowy Niro Endo urozmaicał ubogą dietę swojej rodziny sokami warzywnymi własnej produkcji, które miały bardzo korzystny wpływ na zdrowie. W toku badań nad ich składem okazało się, że najbardziej wartościowym składnikiem tych mikstur był jarmuż, który jest bogatym źródłem witamin i minerałów, antidotum na przeziębienie i inne choroby.
Nowy rok, nowy ja. Wielu wchodzi w nowy rok kalendarzowy właśnie z tą myślą. A my mówimy nowy rok, nowy przepis Unii Kulinarnej. Dzisiaj przygotujemy sałatkę z jarmużu, z batatem i cieciorką.
A do przygotowania salatki potrzebujemy jarmużu, batatów, cieciorki, nasion słonecznika, orzechów włoskich, słodkiej papryki, musztardy, jogurtu greckiego, syropu z agawy, masła orzechowego, octu, oleju i pietruszki.
A zaczniemy od jarmużu, który trzeba odpowiednio przygotować. Więc mamy tu taki ogromny pęczek jarmużu. Musimy wykroić oto właśnie to zgrubienie. Można to zrobić nożem, można to zrobić ręką i po prostu oderwać, ale chyba nożem będzie to najprościej. Greto, a czy używasz jarmużu w kuchni?
Nie, absolutnie nie używam. Jak ty mówiłeś, nowy rok, nowa ja i to nowość w mojej kuchni.
No to właśnie, mam nadzieję, że smakiem ta salatka Cię naprawdę zadziwi i jarmuż zawita do Twojej kuchni.
No, przekonamy się.
Jarmuż tak naprawdę można jeść na surowo, ale ja wolę go w wersji ugotowanej na parze. Do garnka wlewamy wrzącą wodę i włączymy na najmniejszy ogień. Wrzucimy jarmuż i przez około 5-6 minut będziemy gotowali.
Jarmuż jest już ugotowany, a teraz trzeba go zalać zimną wodą.
Robimy to po to, aby jarmuż szybko wystygł i był nadal chrupiący. A ja zabiorę się za przygotowanie batatów i cieciorki. Bataty i cieciorkę będziemy przygotowywali w piekarniku. Wrzucamy na brytwankę. I mamy tu dwa średnie bataty pokrojone w bardzo dużą kostkę. Obficie polewamy oliwą z oliwek, przyprawiamy solą oraz grubo mielonym pieprzem. Teraz dla batatów musimy zrobić taki krótki masaż, aby wszystkie smaki połączyły się. Identyczny proces robimy z cieciorką. Tak samo na brytwankę wrzucamy cieciorkę, która jest z puszki, czyli jest ugotowana. Greto, wlej na nią oliwę. Musimy dorzucić sól. W taki sposób przygotowana cieciorka będzie bardzo chrupiąca i będzie prawdziwym wzbogaceniem smakowym naszej salatki. Tak przygotowane składniki wstawimy do piekarnika, który jest nagrzany do 180 stopni i będziemy piekli przez około 20-25 minut. Cieciorkę czas od czasu będziemy mieszali.
Bataty były uprawiane już 5000 lat temu. Europejczycy z tymi warzywami spotkali się na polach Inków i Majów, a do Europy zostały przywiezione przez Krzysztofa Kolumba w XVI wieku. Jednak nie zdobyły one takiej popularności jak zwykłe ziemniaki, a szkoda, bo ich wartość odżywcza jest o 50% większa niż ziemniaka.
A Greto, lubisz używać batatów w kuchni?
Uwielbiam i nawet częściej ich używam niż zwykłych tych ziemniaków.
No, ja też bardzo lubię bataty i właśnie do salatek pasują świetnie, ale też można z nich zrobić świetne na przykład pire lub przeróżne ciasta.
Szkoda, że cepelinów z nich robić nie możemy.
A to jeszcze zobaczymy. Teraz siekam orzechy na drobniejsze kawałki i za chwilę je dodamy do jarmużu. Już teraz można tam wrzucić pestki słonecznika.
I co jest bardzo fajne w takich sałatkach, że naprawdę mamy całkowitą wolność co do składników. Możemy dawać ich w takich ilościach, jakie lubimy. My w danym wypadku daliśmy około 50 gramów pestek słonecznika oraz około 70 gramów orzechów. Teraz trzeba to tylko lekko wymieszać. Ok, wymieszaną sałatkę jeszcze odstawimy na bok, a my zabierzemy się za zrobienie dressingu. I tym razem nie jak zawsze, ale zrobimy dressing po prostu w miseczce, bez słoiczka. Tym razem będzie to taki dressing trochę inny, a będzie on na bazie masła orzechowego, jogurtu, no i dodamy tu kilka innych składników, o których zaraz opowiemy.
Czyli bardzo zdrowe.
Cała nasza salatka jest zdrowa. No jak wspominaliśmy, nowy rok, nowy ja, coś nowego w kuchni, coś zdrowszego. Więc dajemy tak około 1,5 łyżki masła orzechowego. Dorzucimy około jednej łyżeczki musztardy. Fajnie tu podkreśli smak i doda takiej dobrej pikantności. Dodamy też pietruszkę, którą trzeba bardzo drobno posiekać. I teraz do miseczki wlewamy tak około 3-4 łyżeczek octu jabłkowego. Najlepiej to robić na smak. Jak będziemy mieli gotowy dressing, to ten smak uregulujemy. Jeszcze dodajemy około 2 łyżek syropu z agawy albo miodu. Słodycz tak naprawdę zawsze bardzo dobrze działa w dressingach. A dla zgęstnienia tego dressingu jeszcze damy 2 łyżki jogurtu greckiego. I teraz na to wszystko wlejemy 3/4 szklanki oliwy z oliwek. Dressing trzeba dobrze wymieszać. No i do prawie gotowego dressingu dodajemy sól i pieprz. No i cóż, pietruszka wędruje do miseczki. Więc mamy już dobrze doprawiony dressing. I teraz jarmuż zalejemy tym dressingiem, aby tak przez około 5 minut w tym dressingu postał. Nabrałby smaku i też lekko by zmiękniał. Trochę dressingu jeszcze zostawimy, bo udekorujemy nim sałatkę. Więc mieszanko, mieszanko i salatka prawie będzie gotowa. No i myślę, że cieciorka z batatem będą już gotowe. Jeszcze na ciepłą cieciorkę dodajemy słodką paprykę.
A czy możemy na przykład dodać curry?
Możemy dodać wszystko, co lubimy, bo mówiłem, salatki to ten rodzaj dania, w którym możemy eksperymentować na całego.
Zanim batat i cieciorka ostygną, zapraszamy na rozmowę z naszym gościem, którym będzie studentka medycyny Aurelija Mironytė.
Aurelija Mironytė, absolwentka gimnazjum imienia Adama Mickiewicza, studentka Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Wileńskiego, prowadząca program Porady na zdrowie w Radiu z Nadwilii. Jej pasją jest malowanie obrazów farbami olejnymi. Ciekawi się historią starożytnego Egiptu i psychologią. Uwielbia podróże i jest miłośniczką kotów.
Witaj, Aurelio, bardzo miło, że wpadłaś do naszej kuchni.
Cześć Greta.
Cześć Aurelio.
Cześć Łukasz.
Nowy rok zaczynamy od postanowień, że będziemy odżywiać się zdrowiej, że pozbędziemy się kilku kilogramów. Czy popierasz takie postanowienia?
Tak, owszem, popieram takie postanowienie, ponieważ zrzucenie kilku niepotrzebnych dla nas kilogramów pomaga dla nas zdobycia naszej wymarzonej sylwetki, także polepsza nasze samopoczucie, a przede wszystkim polepsza nasze zdrowie. Gdy zrzucimy kilka niepotrzebnych dla nas kilogramów, stajemy się pewniejsi siebie.
Właśnie motywacja w tym wszystkim jest bardzo ważna, bo często ludzie stawiają sobie jakiś cel, a już w połowie stycznia brakuje im motywacji. Czy masz na to jakieś sposoby?
Przede wszystkim trzeba znaleźć źródło problemu, dlaczego zaczęło nam brakować tej motywacji. Także musimy pozwolić sobie na jednorazowe niepowodzenia, ponieważ niepowodzenia są bardzo dla nas naturalne. Musimy pamiętać, by za ten wysiłek, który wkładamy, moglibyśmy siebie wynagrodzić.
A jak możemy siebie wynagrodzić? Bo ja na przykład kupuję sobie perfumy.
Poprzez bardzo różne sposoby, takie jak na przykład kupienie nowego sobie ubrania, możemy siebie czymś poczęstować, wyjątki zrobić, takie jak nazywamy te cheat days.
Okej, ale panuje taki stereotyp, że zdrowe jedzenie jest bardzo drogie, ale czy możemy jeść tanio i zdrowo?
Najważniejsze jest zwrócić uwagę na sezonowe produkty. Sezonowe produkty dla nas będą tanie i będą nawet smaczniejsze. Możemy sięgać po lokalne produkty, to znaczy wybierać nieegzotyczne, takie jak mango, ale na przykład gruszkę.
A ja powiem jedną sprawdzoną rzecz. Bardzo jest ważne, aby nie iść głodnym do sklepu, bo wtedy bierzecie po prostu wszystkie produkty.
Tak, przede wszystkim trzeba byłoby zrobić sobie plan, wypisać produkty, które nam będą potrzebne, by nie nabierać wszystkiego i to na pewno wyjdzie dla nas taniej.
Właśnie, a czy masz jakieś sposoby, jak być bardziej fit? Bo zazwyczaj dookoła, kiedy ty się trzymasz jakichś właśnie ograniczeń w jedzeniu, wszyscy dookoła objadają się i jak właśnie nie skusić się na to takie inne jedzenie, powiedzmy mniej zdrowe?
Jest to naprawdę bardzo ciężko się wstrzymać, ale jednak musimy pamiętać, że mamy cel i musimy do tego dążyć.
Mamy dzisiaj jarmuż, batat i prażoną ciecierzycę, czyli wszystkie te składniki, które można naprawdę nazwać fit składnikami. Są zdrowe, pożywne, więc zapraszamy na degustację.
Naprawdę bardzo ciekawe składniki, to wypróbujemy.
Bardzo smacznie to jest. No i fit przede wszystkim.
Jarmuż to naprawdę bardzo zdrowy składnik i myślę, że warto nawet podczas jakichś detoksów po niego sięgać. Czasami do przygotowania dania potrzebujemy jednego lub dwóch ziemniaków czy batatów. Jednak dla takiej ilości nie warto brudzić garnka. Oto krótka porada, jak to zrobić bez garnka i bez wody. Ziemniak lub batat nakłuwamy widelcem w kilku miejscach. Wkładamy do mikrofalówki i włączamy na średniej mocy. Odliczamy około 5 minut. Bulwa będzie ugotowana i miękka w środku.
Naszym gościem była studentka medycyny Aurelija Mironytė. Bardzo Ci dziękujemy.
Dziękuję Wam również.
Dziękujemy. Do spotkania za tydzień. Będzie inspirująco i smacznie.
Mam dla Was pytanie. Ile ma kości dorosły człowiek?
1024.
100?
206.
No ja byłem bliżej.
Nie, no naprawdę już się matematyki. 100 i 1000.
Miałem 10 z matematyki.